Szanowna Pani Swietłano, Panie Rektorze, Szanowni Państwo, to wielki zaszczyt tutaj móc rzeczywiście w tych murach krótko również witać poprzez Panią Swietłanę cały naród białoruski w naszym otwartym, gościnnym polskim domu. Chcę też wspomnieć, że w tych murach kilkanaście lat temu utworzony został program imienia Konstantego Kalinowskiego, naszego wspólnego bohatera białorusko-litewsko-polskiego, poprzez to, który program przewinęło się już ponad 1000 białoruskich studentów, którzy mogą być rozsadnikiem białoruskiej kultury w Polsce. To dzięki nim także, dzięki ludziom wolnej Białorusi, którzy wolną, demokratyczną, suwerenną Białoruś cały czas noszą w sercu i walczą o nią, jesteśmy dzisiaj tak blisko również sercem, a nie tylko polityką z naszymi braćmi Białorusinami. Cieszę się również, droga Swietłano i panie rektorze, że nasza walka, wspólna walka jest walką również ponad podziałami politycznymi. Dziękuję wszystkim posłom z partii opozycyjnych, którzy poprzez wspieranie rządu w tym zakresie wzmacniają nasz głos na forum Unii Europejskiej. To bardzo ważne, bo dzięki temu ta walka może szybciej zakończyć się sukcesem, bo to, że zakończy się sukcesem, ta walka o naszą i waszą wolność. Polska ma długą tradycję takich walk, wiemy doskonale, bo czekaliśmy ponad 120 lat na naszą wolność, jak z upragnieniem na tę wolność, suwerenność czekają dzisiaj również nasi bracia Białorusini. Poprzez nasz program Solidarni z Białorusią, poprzez kontynuację otwarcia na Białoruś, poprzez animowanie sprawy białoruskiej na forum Unii Europejskiej będziemy, bracia Białorusini, cały czas z wami, będziemy wam pomagać w tej waszej walce. Jesteśmy pełni podziwu dla waszej determinacji, męstwa w walce o wolną, demokratyczną, suwerenną Białoruś. Niech żyje wolna Białoruś. Dziękuję.
Dziękuję, panie premierze. Thank you very much, Mr. Prime Minister. And just now I'm cordially invited Mrs.
Poprosić panią Cichanouską o zabranie głosu.
Cichanouska. The floor is yours. The time depends on you. Thank you very much. Please.
Dziękuję bardzo.
Dear professors, rector, and the students, thank you for this amazing opportunity to speak at the Warsaw University, one of the leading schools in Poland and Eastern Europe.
Panowie profesorowie, panie rektorze, studenci. Przede wszystkim chciałabym podziękować za tę możliwość, aby móc przemówić właśnie tutaj na Uniwersytecie Warszawskim. Jest to jedna z wiodących szkół wyższych zarówno w Polsce, jak i w Europie Wschodniej.
When I came into campus, I saw so many Polish and Belarusian students greeting me, and I'm really touched with such solidarity.
Kiedy przybyłam tutaj na ten kampus, widziałam naprawdę bardzo dużo studentów, zarówno z Polski, jak i z Białorusi, którzy mnie witali i naprawdę jestem poruszona tą solidarnością, którą widziałam.
I'm touched, but I'm also stressed because I'm
Jestem poruszona, ale jestem też troszeczkę zestresowana, ponieważ zawsze się stresuję, kiedy przemawiam przed dużą publiką, także proszę wybaczyć.
always stressed. I'm speaking on when a lot of people in front of me. So I have some notes, just to not to lose the line of my speech.
W związku z tym mam notatki ze sobą, aby się posiłkować i aby po prostu nie zgubić głównego wątku.
I'm sorry for this. I understand I have <laughs> to say without sheets, but
Proszę wybaczyć za to. Nie potrafię mówić z głowy, dlatego skorzystam z notatek.
several months ago,
Jak Państwo wiedzą, kilka miesięcy temu, albo może zacznę inaczej.
I'm sure that everybody in Belarus knows about my story, why I'm here, why I am a leader of the majority now.
Wszyscy na Białorusi znają moją historię, wiedzą, dlaczego tutaj jestem, wiedzą również, dlaczego jestem liderką obecnie już większości i dlatego też zakładam, że może nie wszyscy z Państwa wiedzą, jak ta historia wygląda, dlatego pokrótce pozwolicie, że ją opowiem.
Why I'm a national leader of Belarus, but maybe not every one of you knows about it, so let me tell this story just shortly. Several months ago, I couldn't even imagine that I will be in such position and I will be speaking on behalf of my nation.
Kilka miesięcy temu nawet nie wyobrażałam sobie, że będę w tym miejscu i będę wypowiadać się w imieniu mojego narodu.
I wasn't involved in politics, and like many Belarusians, I lived my life.
Nie byłam zaangażowana w życie polityczne w ogóle. Jak większość Białorusinów, żyłam swoim życiem po prostu.
I lived in my small world with my husband and with my children.
Żyłam w swoim małym świecie wraz z moim mężem i z moimi dziećmi.
I was raising kids, keeping my house warm and safe.
Wychowywałam dzieci, zajmowałam się pielęgnowaniem ogniska domowego i zapewnianiem bezpieczeństwa moim dzieciom, mojej rodzinie i tak na dobrą sprawę nie wiedziałam, co dzieje się na zewnątrz przez wiele lat.
I really didn't know what was going outside for many years. And when I knew, it opened my eyes.
Ale kiedy się dowiedziałam i zwróciłam na to uwagę, otworzyło mi to oczy.
Everything began with my husband, Sergei Tikhanovsky, who started his YouTube channel, Country for Life.
A wszystko zaczęło się od mojego męża, od Siergieja Cichanouskiego, który rozpoczął działalność na YouTubie, na kanale Country for Life.
Along with him, I was exploring life of Belarusian through his video.
Wraz z nim badaliśmy życie Białorusinów poprzez filmiki, które nagrywaliśmy.
He was traveling around Belarus and telling the stories of ordinary people.
Wyglądało to tak, że podróżował mój mąż po całej Białorusi i opowiadał historie zwyczajnych ludzi mieszkających na Białorusi.
Through these videos, I learned about the situation in the country.
Oglądając te filmiki nauczyłam się i zrozumiałam, jaka jest sytuacja w kraju.
I knew about poverty, corruption, inequality, and injustice.
Wiedziałam, że dochodzi do korupcji, że mamy nierówności społeczne, że dochodzi do niesprawiedliwości i wraz z nim, wraz z innymi Białorusinami doszliśmy do wniosku, że stabilność i stabilizacja Białorusi to po prostu czysty mit.
And together with him, together with other Belarusians, I realized that Belarusians' stability is nothing more than just a myth. For many years of life, Under this administration, Belarusians were humiliated and intimidated.
Żyjąc wiele lat za czasów tej administracji, Białorusini byli poniżani i represjonowani.
The regime treated all the citizens as servants.
Reżim traktował wszystkich obywateli jak niewolników.
Belarusians didn't have power.
Białorusini nie byli upodmiotowieni, Białorusini nie mieli żadnej mocy, nie mieli też przede wszystkim głosu.
Belarusians didn't have a voice. And the worst thing is that no one believed that this status quo can ever be changed.
I najgorszą rzeczą jest to, że nikt nie wierzył, że ten status quo może kiedykolwiek się zmienić.
Sergei, my husband, gave, during all these trips, he gave microphone to all those oppressed and detained by the power.
Sergiej, mój mąż, podczas wszystkich tych wycieczek przekazywał mikrofon, czyli głos wszystkim tym, którzy byli represjonowani przez władzę.
Followed him and trusted him.
Ludzie podążali za nim i ufali mu.
And he gave them something more than,
Mój mąż dał im coś więcej.
and Sergei gave him something that the authorities couldn't provide.
Mój mąż starał się dać im coś więcej, czego władze nie dali mojemu narodowi.
He gave them a voice and self-respect.
Dał tym ludziom głos, ale też poczucie własnej wartości i szacunku.
It wasn't my fight back then.
Wtedy jeszcze to nie była moja walka, ale bardzo szybko wszystko się zmieniło, kiedy Sergiej został aresztowany przed kampanią prezydencką.
Things changed when Sergei was detained before the election campaign. Authorities didn't want him to run for president, so
Władze nie chciały, aby ubiegał się o urząd prezydenta,
a big opponent in him.
ponieważ okazało się, że widzieli w nim naprawdę wielkie zagrożenie.
When that happened, I decided
I kiedy do tego doszło, zdecydowałam, aby udać się do Centralnej Komisji Wyborczej i zarejestrować moją grupę poparcia, aby ubiegać się o urząd prezydenta.
to go to the Central Election Commission and register my initiative group to run for president. This was my first step, and it was absolutely for love.
To był pierwszy krok, który poczyniłam i był to krok, który poczyniłam tylko i wyłącznie z miłości do mojego męża.
It was absolutely only for my husband. It was my choice after this to become leader, because day by day I understood that
To był mój wybór. To był mój wybór, aby stać się później liderem, ponieważ z każdym kolejnym mijającym dniem zdałam sobie sprawę, że ci wszyscy, którzy ufali mojemu mężowi, zaczęli powoli ufać też i mi.
all those people who believed my husband started believing me. I saw in their eyes such a struggle for changes, such a wish to build a new country for themselves and for their children, that I just couldn't betray them.
I w oczach tych ludzi widziałam tę nieodpartą chęć zmian, ale też wolę, aby odbudować ten kraj, aby był lepszym krajem dla nich, ale też dla przyszłego pokolenia, dla ich dzieci, więc nie mogłam ich okłamać, nie mogłam ich pozostawić samych sobie, nie mogłam po prostu odejść.
I just couldn't step away. And it was really difficult way, because I was afraid every day.
Naprawdę droga ta była bardzo trudna. Przede wszystkim bałam się. Bałam się naprawdę każdego dnia.
Every day I woke up and I had to step over my fears
Każdego dnia budziłam się i musiałam być ponad ten strach, ponad mój lęk.
and move on, just knowing that I have to do this.
I po prostu iść do przodu, wiedząc, że muszę to zrobić.
I have to do this together with all the Belarusian people.
Muszę to zrobić wraz ze wszystkimi Białorusinami.
And now my role was simple, to give Belarusian people something that was stolen away from them, voice and power.
Moja rola była prosta. Polegała na tym, aby dać Białorusinom coś, co im skradziono. Mianowicie głos, ale też i poczucie sprawczości i władzy.
I ran to conduct a new fair and a new election.
Dlatego też starałam się zmienić to, dlatego też chciałam brać udział w sprawiedliwych wyborach.
And on the Of August,
I tak też 9 sierpnia
you know, our voices, the voices of Belarusian people were stolen.
nasz głos, głos Białorusinów został skradziony, jak Państwo wiecie, i nie ma wątpliwości dla Białorusinów, na kogo tak naprawdę głosowali.
There is no doubt for Belarusians who they voted for. I know that I was chosen as president of the Republic of Belarus, but so as all the voices were stolen, now we can't prove it.
Wiem, że ja zostałam wybrana jako prezydent Republiki Białorusi, ale wszystkie głosy zostały skradzione, więc niestety nie możemy tego już udowodnić.
So Belarusian people had to go out to defend their voices.
Dlatego też Białorusini musieli wyjść na ulicę, aby bronić swojego prawa do głosu.
And we are in the middle of our fight.
Dlatego też obecnie jesteśmy w samym środku tej walki.
Our protests, as we know, have started in May, and they are not going to fade out.
Nasz proces, jak wszyscy wiemy, rozpoczął się już w maju. I na pewno ten proces i ten protest nie zakończy się, ponieważ przekroczyliśmy pewien punkt zwrotny i było to w tej chwili, kiedy doszło do tej ogromnej przemocy, z którą musieli skonfrontować się Białorusini 9, 10, 11 sierpnia, kiedy protestowali pokojowo.
The point of no return has passed, and it has passed at the moment when, in the moment of that great violence our peaceful people faced on the 9th, 10th, and 11th of August, when people were grabbed on the streets and put in jail, and they were roughly tortured.
Oni wyszli na ulicę, a zostali aresztowani, byli wręcz torturowani.
I hope that you have seen all those pictures that our people showed after they were released from the jail.
Na pewno widzieliście Państwo wszystkie te zdjęcia, które były publikowane w internecie tych osób, które były wypuszczone później z więzienia czy z aresztu.
At least 6 people were killed at the moment.
Co najmniej 6 osób zostało zamordowanych.
A lot of people are, we still don't know where a lot of people.
Bardzo dużo osób ma dalej status osoby zaginionej, nie wiemy, gdzie one się znajdują.
A lot of people are still in hospitals. A lot of people, some people were raped.
Wiele osób przebywa nadal w szpitalu. Część osób została zgwałcona.
And it was a great shock for all the Belarusian people, because we really couldn't even expect that such violence could happen in our country.
Był to wielki szok dla wszystkich Białorusinów, ponieważ naprawdę nawet my nie spodziewaliśmy się, że może dojść do tak ogromnej przemocy w naszym kraju.
You know, at the moment, the regime is trying to scare and demoralize us, but it relies only on force.
Wiecie Państwo, na tę chwilę reżim stara się doprowadzić do pewnego demoralizacji wszystkich nas, ale opiera się tylko i wyłącznie o siłę.
We rely on our solidarity and vision of new Belarus.
My natomiast czerpiemy wsparcie z naszej solidarności, ale też wizji nowej Białorusi.
I will try to answer you why our protests are so unique now.
Postaram się Państwu wyjaśnić, dlaczego nasz protest, czy też ta fala protestów jest tak unikalna.
First of all, it's led by women.
Przede wszystkim to protest, który odbywa się pod przewodnictwem kobiet.
Belarus has never seen such involvement of female activities on all levels.
Białoruska polityka i Białoruś jako taka nigdy nie widziała takiego zaangażowania kobiet na wszystkich poziomach, na wszystkich szczeblach, ponieważ to kobiety są jedną z najbardziej represjonowanych grup na Białorusi.
Women as one of the most oppressed groups are present. Women collected the signatures for candidates.
To kobiety zbierały głównie głosy podczas kampanii prezydenckiej.
Women shared stage with me.
To kobiety stały ze mną na scenie na Białorusi i to kobiety były zawsze na pierwszej linii frontu, to one łamały kordony policyjne i to one chroniły mężczyzn przed policją.
Belarusian women were always on the front line. They were breaking police cordons and protecting men from the police. And I so appreciate the role of women in this fight, because
I naprawdę niesamowicie doceniam rolę kobiet w tej walce, ponieważ
I understand how difficult for women is, but I'm sure our women were
rozumiem, jak trudne jest to dla kobiet. Jestem o tym przekonana jednocześnie, że
Inspired, I hope so, they were inspired by my role in this process, because there were three women who started this protest, because our men were jailed, so we found strength in ourselves and step
Mam nadzieję, że wszystkie kobiety były inspirowane w pewien sposób moją rolą w tym procesie, ponieważ na początku byliśmy we trójkę, trzy kobiety, ponieważ nasi mężowie trafili do więzienia, w związku z czym znaleźliśmy w sobie tę siłę, tę konieczną siłę, aby poczynić ten krok naprzód i aby wyjść przed nich, aby wyjść na pierwszą linię i znaleźliśmy siłę również w nas, aby iść cały czas naprzód.
out instead of them, and we found strength in ourselves to move on. And all these women who are protesting now alongside with us, they understand that our role in this life is much greater than they what we think.
Wszystkie te kobiety, które teraz protestują ramię w ramię z nami, rozumieją, że nasza rola w tym życiu jest o wiele większa, aniżeli kiedyś jeszcze nam się może wszystkim wydawało.
In reality, we can be leaders.
W rzeczywistości naprawdę możemy być liderami.
And we are kind, and it's really difficult for men to contradict us, women.
Czasem trudno mężczyznom się nam przeciwić.
So, <laughs> I think that our Belarusian authorities, they lost the role of internet nowadays, because they are, I think that they are so old-fashioned, maybe they forgot that world is moving on, and they forgot about the role of internet nowadays.
Myślę, że władze białoruskie nie doceniły roli internetu, ponieważ oni nie są na tyle postępowi i zapomnieli troszeczkę, że świat idzie do przodu i że jest coś takiego jak internet. I internet odgrywa naprawdę istotną rolę w naszym życiu.
So the protest in Belarus is empowered with technologies and messages in particular.
Także protest na Białorusi jest też wspierany przez technologię, ale też przez wiadomości internetowe, ponieważ dzięki na przykład serwisowi YouTube możemy opowiedzieć nasze historie bez strachu, bez ograniczeń.
YouTube lets people tell their stories without fear and limitations. Telegram messaging
Wykorzystanie aplikacji Telegram umożliwia dzielenie się wiadomościami bez cenzury.
app lets people share news without censorship. Authorities lost control over the information space.
Władze straciły kontrolę nad przestrzenią informacyjną.
There is a great propaganda now in Belarus.
Obecnie na Białorusi panuje ogromna propaganda.
It is against Belarusian people who are fighting for their rights.
Propaganda ta jest wymierzona w Białorusinów, którzy walczą o swoje prawa.
Its opposition is against me because they show me as a evil in Belarus, as if I want to give our country to, I don't know, to European Union.
W tychże mediach propagandowych pokazuje się mnie jako zło największe, zło najgorsze, które chce przekazać ten kraj w ręce Unii Europejskiej.
But what they have is only propaganda on TV, but our people don't believe TV anymore.
Ale mają tylko i wyłącznie tę propagandę telewizyjną, ale nasi współobywatele nie wierzą w tę telewizję już z uwagi na inne alternatywne kanały, które naprawdę pokazują, co dzieje się na Białorusi, nie korzystając z cenzury, wiemy, co się dzieje i wiemy, że taka alternatywa jest możliwa i wiemy, że takie kanały alternatywne znajdują się właśnie tutaj, w Polsce.
Thanks to all the alternative channels that can show what's happening in Belarus without censorship. And we know that some such alternative channels are located here in Poland, and I'm really appreciate that Polish authorities support these channels that can show what's going in Belarus openly.
I naprawdę bardzo doceniam to, że polskie władze wspierają właśnie te kanały telewizyjne, które mogą pokazywać w sposób szczery, otwarty, nieskrępowany, co dzieje się na Białorusi.
So, and that moment That is unique, that protest is entirely grassroots and peaceful.
I trzeci taki element, który jest unikalny, to ten, że ten protest to ruch oddolny, ale jest to też ruch i protest pokojowy.
The centralized character and lack of leaders are compensated with a wide network of structures and self-organized groups.
Fakt, że nie mamy i nie mieliśmy do tej pory może jednego lidera, zrekompensowany był tym, że jednak byliśmy zjednoczeni, solidarni i potrafiliśmy się bardzo szybko zorganizować w grupy.
You know, now our authorities think that if they send out all the leaders of opinion from Belarus, they thought that the protest will come down.
Nasze władze obecnie uważają, że jeżeli wszyscy liderzy opinii publicznej będą zabierać głos, to wtedy protest przygaśnie.
But they don't understand that it's not leaders who control these demonstrations, the people themselves.
Ale nie rozumieją, że to nie chodzi o liderów, którzy kontrolują te demonstracje. To ludzie chcą demonstrować.
We are so self-organized in this fight.
Jesteśmy naprawdę bardzo dobrze samozorganizowani w tej walce.
Every person in Belarus wants these changes.
Każda osoba na Białorusi chce, wręcz domaga się tych zmian, dlatego też nasze władze nie będą w stanie po prostu wszystkich deportować z kraju.
So our authorities will not be able to send all the people out of country. So these demonstrations will never
W związku z czym te demonstracje, te protesty nigdy nie zakończą się.
end, because everybody in Belarus now is a leader.
Ponieważ wszyscy obecnie na Białorusi to liderzy.
So I'm firmly convinced that Belarus protests must stay peaceful.
Każda jedna osoba biorąca udział w proteście. Dlatego też jestem przekonana, że protesty na Białorusi muszą pozostać protestami pokojowymi.
I believe that it is impossible to fight violence with violence.
Uważam, że jest to niemożliwe, aby zwalczać przemoc przemocą.
Our regime demonstrates its weakness when sending soldiers against seeming unarmed women.
Nasz reżim pokazuje swoją słabość, wysyłając żołnierzy przeciwko bezbronnym kobietom.
History knows many examples, such as Armenia or Tunisia, when peaceful resistance led to the leadership change.
Historia zna zresztą wiele takich przykładów, jak Armenia, czy też w Tunezji, gdzie pokojowe protesty doprowadziły do zmiany władzy.
Many people in Belarus
Wiele osób na Białorusi
compare the situation in Belarus compared to the solidarity movement in Poland.
bardzo często porównuje tę sytuację z ruchem Solidarności w Polsce.
Of course, do you hear me? Okay, thank you. Even microphones are weak against women.
Nawet mikrofony są słabe wobec kobiet.
<laughs> So many people compare the current Belarus situation to the solidarity movement in Poland.
No dobrze, szanowni państwo, wiele osób porównuje obecną sytuację na Białorusi z ruchem Solidarności w Polsce.
Of course, historical contexts are different, but there are also similarities such as workers' strikes and various forms of political resistance.
Oczywiście kontekst historyczny jest troszeczkę inny. Niemniej są też podobieństwa, jak na przykład strajki robotników i różne formy oporu politycznego.
Works, okay. Thank you. Okay.
It was a long path for solidarity, but for Belarusians, I hope that it will be much shorter.
Dla Solidarności była to bardzo długa droga, ale dla Białorusinów mam nadzieję, że będzie to o wiele krótsza droga.
It is outrageous that the Catholic Archbishop Kondrusiewicz is not allowed to return to his country.
Jest to nie do zrozumienia, że arcybiskup Kondrasiewicz nie może wrócić do swojego kraju.
Doing this, authorities want to create tension between the Belarusian Orthodox and Catholic churches, but they will not succeed.
W ten sposób reżim chce stworzyć pewnego rodzaju napięcie między Kościołem prawosławnym a katolickim, ale na pewno im się to nie uda.
Obviously, Belarus's historical context is very complicated.
Kontekst historyczny Białorusi jest bardzo skomplikowany, ponieważ zawsze byliśmy ulokowani między ogromnymi mocarstwami i nasza historia zawsze uczyła nas, że musimy być uważni.
We were always in between major powers, and our history taught us to be always cautious. Right now, there is a full consensus in the country that Belarus must remain a neutral but independent sovereign country.
Obecnie w całym kraju panuje konsensus, że Białoruś musi pozostać neutralnym, ale niepodległym, niezależnym, suwerennym krajem.
Protest has awakened Belarus's interest to their roots, to their national history.
Protest obudził Białorusinów i zainteresowali się swoją historią, swoimi korzeniami.
You can see the Belarusian historical white, red, white flag at each rally.
Widzicie Państwo zresztą historyczną flagę biało-czerwoną-białą podczas każdego protestu.
Many Belarusians revealed the uncensored history and culture of Belarus.
Wielu Białorusinów odkryło dopiero historię i kulturę Białorusi, tak jak i ja.
Similar to me, many didn't know about our roots.
Wiele Białorusinów nie wiedziało o naszych korzeniach, dlatego też ludzie właśnie teraz, w tym momencie uczą się naszej historii i nasz naród kształtuje się w tej chwili.
So people learn the history right now, and our nation is being formed right now. I want so much that Belarusian universities will be that place where Belarusians are.
Bardzo bym chciała, aby uniwersytety białoruskie były właśnie tym miejscem, gdzie
We have to check the services also at Warsaw University. You never know what can happen.
musimy sprawdzić stan techniczny sprzętu na uniwersytecie, bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć.
So I want so much that Belarusian universities will be the place where Belarusians are taught to be active and responsible citizens.
Także naprawdę bardzo bym chciała, aby białoruskie uniwersytety były tym miejscem, gdzie Białorusinom pokazuje się, jak być aktywnym i odpowiedzialnym obywatelem tego kraju i podziwiam naprawdę wszystkich tych studentów i nauczycieli, którzy protestują codziennie na Białorusi i naprawdę mam nadzieję, że nie zostaną wyrzuceni z własnego kraju, jak to już przecież w przeszłości bywało.
And I admire all those students and teachers protesting daily in Belarus. I really hope that they will not be kicked out of the country as it happened before. And I believe that they need the solidarity from their peers in Poland.
I mam naprawdę nadzieję, że potrzebna jest solidarność ich kolegów z Polski.
For so many years, Poland accepted our students expelled for political reasons.
Przez wiele lat Polska przyjmowała naszych studentów, którzy byli wydaleni z kraju z powodów politycznych, dlatego też jestem bardzo wdzięczna Polsce za program Kalinowskiego, ponieważ dzięki temu programowi wielu studentów z Białorusi właśnie ukończyło ten uniwersytet, Uniwersytet Warszawski, ale też inne uniwersytety i później wrócili do Białorusi, aby budować nowy kraj.
I'm very grateful to Poland for the Kalinowski program. Thanks to this program, many Belarusian students graduated from Warsaw universities and other schools, and then they returned to build a new Belarus. Some members of my team, Members of my team also were also graduated from this university, and they remember this university with the warmest words.
Część mojego zespołu to również absolwenci Uniwersytetu Warszawskiego i wspominają ten uniwersytet naprawdę bardzo, bardzo ciepło.
I hope that this year we will not need to ask to accept our students, but if it happens, Poland will be nearby.
Mam nadzieję, że w tym roku nie będziemy musieli już więcej prosić o to, aby przyjąć kolejną falę naszych studentów, ale jeżeli tak będzie, mam nadzieję, że Polska nam pomoże.
To conclude, let me emphasize the importance of events that taking place in Belarus.
Podsumowując, Szanowni Państwo, chciałabym podkreślić istotę wydarzeń, które teraz obserwujemy na Białorusi, ponieważ naprawdę obserwujemy coś absolutnie historycznego i naród, który był represjonowany przez ponad 26 lat, w końcu ma szansę, aby stać się wolnym i demokratycznym krajem.
We are really witnessing something historical. The nation that has been oppressed for more than 26 years finally has a chance to become free and democratic. And all our neighboring countries, the whole Europe, including Russia, will win from that.
Wszystkie nasze kraje sąsiadujące, cała Europa, w tym też Rosja, na pewno zyska na tym.
Thank you so much for having me here.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
It's such an honor for me.
To naprawdę ogromny zaszczyt, że mogę być tutaj z Państwem i dzięki Waszemu wsparciu w naszej walce o nasze prawa możemy iść naprzód.
And thanks to your support in our fight for our rights. Thank you so much.
Bardzo dziękuję.
I will say some words.